Witam serdecznie na moim drugim let's playu z gry Europa Universalis 4. Gram Wielką Bretonią. Ostatni let's play skończył się w roku 1471, a teraz mamy rok 1500. Co się stało? Otóż to, że wywaliło mi poprzednią nagrywkę i niestety muszę kontynuować w roku 1500. Jako że gram w trybie Iron Man, to nie mogłem po prostu sobie wczytać save'a, ponieważ w trybie Iron Man save robi się automatycznie co miesiąc. Powiem wam, jak wygląda sytuacja. Wygrałem kolejną wojnę z Francją. To jest jedna z najważniejszych wojen, które miałem w międzyczasie. I zdobyłem taki połać terenu. I jednocześnie Szkocję jako mojego wasala. Jednocześnie wybrałem sobie idee eksploracyjne, bo jako że mam misję na kolonię w Kanadzie, to spróbuję się pobawić trochę w kolonizatora. W międzyczasie co się jeszcze ciekawego wydarzyło? Otóż Kastylia wpadła pod but Burgundczyków i została ich junior partnerem. Jeżeli chcecie, to pokażę wam jeszcze timeline z ostatnich 30 lat. Włączę na chwilę mikrofon do tego. Tak się prezentuje sytuacja w tym momencie. Mam nadzieję, że już więcej żadnego filmu mi nie zerwie. To jest mój statek, który odkrywa właśnie nowy świat. No i co pozostało? Gramy dalej. Zobaczymy, jak się potoczy dalej los Bretończyków. Przy okazji bardzo nie polubiłem się z papieżem i wydaje mi się, że jako że jestem ekskomunikowany, nie pierwszy raz w moim życiu zresztą, no to będę wprowadzał u siebie jakiś odłam protestantyzmu albo czegoś w tym stylu.
Ty co, głuchy czy pierdolnięty? Nie słyszałeś? Jesteśmy z innej galaktyki! W dupach mamy sułtana kosmitów. Nami rządzi papież.
Co się właśnie wydarzyło? Zostaliśmy Great Powerem. To mnie bardzo, bardzo cieszy. Oraz odkryliśmy Grenlandię. Nie mogę tam jednak wysłać kolonizatora w tym momencie, ponieważ mam strasznie niski Colonial Range. Większy będę miał dopiero wtedy, gdy będę miał 9. poziom technologii dyplomatycznej. Szykuję się również powoli do wojny z Anglikami i to będzie bardzo trudna wojna, gdyż Anglicy mają więcej armii ode mnie i będę walczył na ich terenie.
No jestem ciekawy, jak to się potoczy, ta wojna z Anglikami. Ale zanim to nastąpi, kilka lat pokoju jeszcze, bo dopiero mi się korują tutaj te wszystkie landy francuskie. Muszę trochę poczekać, żeby wszystko mi się unormowało w moim kraju. Właśnie wysłałem pierwszego kolonistę. Zobaczymy, jak to wszystko będzie się dalej toczyć. Wydaje mi się, że jestem drugim krajem, który tutaj ma jakąś kolonię. Mi się wydaje. Tak. Ja i Anglia. No to tym bardziej świadczy o tym, że trzeba będzie wypowiedzieć im wojnę niedługo. Dostaliśmy kolonializm u siebie. Wspaniale.
Brawo, brawo, bravissimo. Brawo, brawo, bravissimo.
Jako że Burgundia jest obrońcą wiary katolickiej, a Otomani akurat najechali Genuę, która jest sojusznikiem Aragonii, to jest bardzo ciekawa wojna. Otomani kontra Burgundia, Kastylia, Aragonia i Genua. Bardzo ciekawa wojenka się szykuje. No dobra, mamy sojusz z Austriakami. No i przez głupotę straciłem wszystkie statki, co mi się bardzo, bardzo nie podoba. No dobra, trudno. Będę mądrzejszy następnym razem. Wypowiadam wojnę Francuzom. Najwyższy czas. Kto im pomoże? Prawie nikt. Potrzebuję Paryża dla siebie. A żeby to zrobić dobrze, to muszę niestety zająć go przed Burgundią, bo ona też go chyba chce. Tak, być może będzie chciała go dla siebie. Więc jak tylko rozpocznę wojnę z Francuzami, wystartujemy też Złotą Erę. Jak tylko zacznę wojnę z Francuzami, to od razu muszę iść na Reims i na Paryż. Czas start.
I to jest przedostatnia wojna przed najważniejszą wojną, znaczy ostatnia wojna przed najważniejszą wojną, czyli wojną z Anglikami, na której mi zależy najbardziej. Sam raz wprowadziłem złotą erę, jak widać, bo zaczęła się Age of Reformation, a tu nie spełniał nawet jednego z trzech wymogów wymaganych do złotej ery, więc się wszystko dobrze potoczyło. Dokładnie tak. Czy ja potrzebuję Neapolu do tej wojny? Nie, nie potrzebuję go. Trzymamy sobie u niego cały czas favorsy, coraz większe. A Paryż już jest mój. W Francji zostało 17 tysięcy wojska. Gdzieś w tym miejscu. Wyciągam z wojny Palatynat. Odbiłem sobie Burgos. Bierzemy następujący pokój z Francją. Tak to teraz wygląda. I to była ostatnia wojna przed najcięższą wojną, wojną z Brytyjczykami, na którą będę musiał wziąć bardzo dużo pożyczek. Zrobić sobie ogromną flotę, silniejszą od tej floty. No i zobaczymy, co się będzie działo.
Mogę podnieść rangę swojego królestwa. Już nie będę księstwem. I to jest coś. I to jest coś.
I bardzo, kurwa, dobrze.
Oj. Roland mam niski niestety. Ile on wynosi? 29,5. A teraz znowu 30. No dobra. Mamy kasę, robimy trochę statków. Potrzebujemy 10 galer. Jeszcze ze 4 statki transportowe. Ile ich mam? Mam 9. To drugie 9. Jeszcze kilka heavy shipów. Czas zacząć budowę. Zmienię sobie chyba swoje główne centrum handlowe tutaj, w tym miejscu, na English Channel. Ale muszę to najpierw przeanalizować. Tak, to będzie najlepsza opcja, tam jest największy trade value tutaj w okolicy. Tak właśnie zrobimy. Szykuję się do finalnej wojny z Anglią i wydaje mi się, że przydałaby mi się jeszcze Neapol, by mi się przydał w tej wojnie. Użyjemy więc favorsów, żeby pogorszyli swoją opinię o Anglii. Zobaczymy, czy to coś da. Czekam do końca miesiąca. I tak, teraz to coś da. No dobra, robię ostatnie bataliony i śmigamy z wojną. Anglia ma swoje wojsko za oceanem. To idealny moment, żeby zaatakować w tym momencie. To właśnie teraz będę czynił. Transportujemy jeszcze trochę wojska do Szkocji.
I jedziemy. Wojnę czas zacząć. A o co będziemy się bić? O Aberdeen? O Perth. Jest taka drużyna w lidze szkockiej Perth Glory. No i będziemy się o to Perth właśnie bili. Start.
That they may take our lives, but they'll never take our freedom!
Jak to wygląda? Walczymy nie tylko z Aragonem, ale również z Karaibami, między innymi Nową Fundlandią. Widzę, że Aragon będzie się brał za Kastylię, więc jak tylko podbijemy ten fort, trzeba szybko pomóc Kastylii w wojnie z Aragonem. To jest scenariusz na wojnę. No dobra, jedna bitwa przegrana, to może nie być taka łatwa wojna, jaka mi się wydawała, że będzie. A i sam widzę, że tu jest 10,5 tysiąca angielskiego wojska do mnie przyszło. Trzeba szybko zdobyć ten lądek zdrój i lecieć na Anglików szybko. Tu mam szansę wygrać tę bitwę akurat. Oni nie mają żadnego dowódcy. Mają 1000 armat. Tu mogę jeszcze wygrać. O Boże, jednak nie. Uciekamy. No dobra, spokojnie, spokojnie.
Na kolejne idee wybrałem idee humanistyczne, a teraz trzeba pokonać to wojsko aragońskie w końcu. Mam nadzieję, że Szkocja pomoże mi w tym miejscu, z tym fortem teraz. Anglicy mają 31 tysięcy wojska, ja mam 35 tysięcy. Powinno być ok. Bardzo bym chciał zdobyć coś od Nowofundlandii również. Coś z Kanady. Myślę, że zaraz jak tylko przejmę Anglię, to przetransportuję się właśnie w tamte rejony. Widzę, że akurat Biblia została przetłumaczona na nasz język. Trzeba ją rozpropagować po całym kraju. Jak najbardziej. Kolejny krajem, który wyciągnę z wojny, będzie Aragonia. O, odda trochę rzeczy Neapolowi. To spoko. Coś jeszcze? Nie, nie chcemy Release Nation. Zamiast tego wezmę sobie reparacje. O, nie mogę tak. W takim razie zrobimy w ten sposób. Pięknie.
No dobra, próba podbicia kolonii teraz. Transportujemy nasze armię na statek. To będzie bardzo ciekawa sprawa. No dobra, przejmujemy sobie trochę Nowofundlandii chyba mi się wydaje. Dobry pomysł. Teraz tak. Plus taki, że mam więcej armat. Nie, tyle samo. Plus taki, że mam dowódcę. Zobaczymy. Dobra, zdobywam ostatni fort i kończymy wojnę. Tylko ten jeden forcik zdobywam. Biorę następujący pokój. Kilka tutaj landów dla mnie od Nowofundlandii. Kilka landów dla Szkotów i zwrot niektórych korów. I kawał ziemi dla mnie. Ten demands. Piękny pokój. Piękny pokój między nami a Brytyjczykami. Zostawiłem sobie 12 tysięcy armii. Tutaj na nowej ziemi za oceanem. W Ameryce Północnej. Zostawię sobie małą cząstkę armii tutaj, w Hampshire. W razie jakichś buntów i tym podobnych rzeczy. A reszta zostanie u mnie w kraju. Tak to właśnie zrobię.
Bardzo Wam dziękuję za zobaczenie drugiego let's playa z gry Europa Universalis 4. Za chwileczkę zapisuję grę. No i następną rozgrywkę zaczniemy w roku 1529. Od tego właśnie miejsca. Jaki jest kolejny krok? Kolejny krok to zdominowanie tutaj tego regionu, Kanady, bo na to mam misję. No i co jeszcze? No i najprawdopodobniej dobijemy Francję i zrywamy sojusz z Burgundią, którą też trzeba będzie w końcu popodbijać. Na razie to wszystko i życzę miłego dnia.